Moi drodzy, dzisiaj postanowiłem się podzielić z Wami taką dość krótką refleksją związaną z pisanym właśnie artykułem naukowym dotyczącym wyborów prezydenckich w Polsce. A refleksja jest taka, czy w ogóle potrzebne nam są powszechne wybory prezydenckie? Czy polski system rządów, czy polski system polityczny rzeczywiście bardzo by ucierpiał na tym, gdyby powszechne wybory odeszły do historii? To też jest bardzo ciekawy przypadek, że już trzydzieści lat te wybory się odbywają. W zeszłym roku właśnie ten jubileusz swoisty obchodziliśmy. Przypomnijmy sobie, że w dziewięćdziesiątym roku powszechne wybory prezydenckie zostały wprowadzone tak naprawdę trochę przypadkiem, trochę na zamówienie polityczne. Miały one uprawomocnić, lepiej legitymizować wybory, lepiej niż wybór dokonywany przez parlament, przez Zgromadzenie Narodowe. I z tej swoistej prowizorki ustrojowej, która nie bardzo pasowała do systemu parlamentarno-gabinetowego, zrobiło się coś trwałego. Ja przyznaję, że przez bardzo długie lata byłem głęboko przekonany, że wybory prezydenckie, te powszechne, bezpośrednie, bardzo pozytywnie wpływają na pozycję polskiego prezydenta, aktywizują go, dodają mu legitymizacji, czynią z niego silniejszego arbitra, pomagają mu właśnie rozsądzać spory pomiędzy różnymi podmiotami politycznymi, społecznymi, instytucjami. No ale prawdę mówiąc, obserwując w krok po kroku kolejne elekcje, nabrałem takiej wątpliwości, czy rzeczywiście ta powszechna elekcja przynosi skutki właściwe. Z dwojakiego powodu. Po pierwsze, mam wrażenie, że kolejni prezydenci, którzy obejmowali swoje urzędy, mieli przeświadczenie, że skoro pochodzą z wyborów powszechnych, to znaczy, że są prezydentami władczymi, że mogą uczestniczyć w procesie sprawowania władzy. Pamiętamy być może jeszcze odległą w czasie, ale żywą w badaniach prezydenturę Lecha Wałęsy, który był przekonany, że przecież jest od tego, by rządzić państwem. Pamiętamy o prezydenturze chociażby Lecha Kaczyńskiego, który przypominał o dwóch kwestiach, że po pierwsze pochodzi z wyborów powszechnych, a po drugie, że artykuł dziesiąty Konstytucji czyni z niego część władzy wykonawczej, a więc nie jest tak zwanym malowanym prezydentem, tylko rzeczywiście może i powinien angażować się w kształtowanie polityki państwa. No i druga rzecz, która się wiąże z tymi powszechnymi wyborami, to już z perspektywy wyborców. Wyborców, którzy Wszystko na to wskazuje przecież i badania w jakiejś mierze na to wskazują. Wyborców, którzy są przekonani, że skoro wybieramy prezydenta w wyborach powszechnych, skoro każdy ma na niego realny wpływ, na obsadę tego stanowiska ma realny wpływ, to znaczy, że wybieramy kogoś, kto ma kluczową rolę w państwie, kto może rzeczywiście decydować o kluczowych kwestiach. A co przy okazji w kampaniach mówią zazwyczaj kandydaci na prezydenta? Mówią zazwyczaj o tym, że będą premierami. Że będą premierami, że będą budować mosty, drogi, będą dawać zasiłki, będą przydzielać mieszkania, będą dbać o to, aby polityka gospodarcza była taka lub inna. To są wszystko elementy, które tak naprawdę przypisać należy Radzie Ministrów. I wyraźnie przecież mówi o tym sto czterdziesty szósty artykuł Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Kwestią jest prawdopodobnie jeszcze na inne spotkanie, jaki model wyboru prezydenta byłby optymalny, co zrobić, aby uwiarygodnić w naszym systemie parlamentarno-gabinetowym rolę prezydenta. Czy powrócić do wyborów dokonywanych przez Zgromadzenie Narodowe, czy wprowadzić model amerykański wyborów powszechnych i pośrednich, czy może też sięgnąć do doświadczeń włoskich, czy doświadczeń niemieckich, czy doświadczeń indyjskich, gdzie wprowadzono metodę tak zwanego rozszerzonego parlamentu, czyli prezydenta wybierają parlamentarzyści i przedstawiciele bądź to stanów, bądź to regionów. To jest kwestia otwarta, natomiast coraz wyraźniej z takiej pozycji obrońcy wyborów prezydenta przesunąłem się na pozycję osoby krytykującej ten model jako nieprzystający, jako zniekształcający tak naprawdę mechanizmy polskiego systemu rządów. Na koniec jedno wydaje się jednak w, interesujące i być może na ten moment przesądzające. To jest przekonanie społeczne, że te wybory powinny zostać. Przekonanie społeczne wyrażone chociażby badaniami opinii publicznej, w której zdecydowana, zdecydowana większość rzędu osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent opowiadała się i prawdopodobnie nadal opowiada się za tym sposobem wyboru prezydenta Rzeczpospolitej. A y, o koncepcjach, jeżeli będzie na to czas, będzie można jeszcze porozmawiać. Dziękuję bardzo.